Szanowni Państwo, już dosłownie kilka dni pozostało największym podatnikom CIT na opublikowanie realizowanej w roku 2020 strategii podatkowej. O tym i o innych ciekawych zagadnieniach informujemy Państwa w naszym ostatnim już w tym roku newsletterze podatkowym. Wspominamy tam ponadto o interpretacji Ministerstwa Finansów dotyczącej zwolnienia z CIT wspólników spółek komandytowych jawnych, czy też o objaśnieniach podatkowych dotyczących funduszu inwestycyjnego w CIT. Informujemy Państwa ponadto o interpretacjach indywidualnych. Jedna z nich dotyczy PCC w przypadku wyboru opodatkowania VAT-em sprzedaży nieruchomości oraz sytuacji spółki, której członek zarządu nie pobiera wynagrodzenia. W przypadku pytań proszę o kontakt z kancelarią i w imieniu całego zespołu życzę Państwu wszystkiego dobrego na święta oraz oczywiście dużo zdrowia w roku 2022.